Witam Was cieplutko, słuchajcie, wybrałam się, umęczona byłam jak pies, bo posprzątałam dosłownie całe mieszkanie, łącznie z odkurzaniem. U nas zawsze odkurza Łukasz, a dzisiaj odkurzałam ja, więc po prostu jestem... Łukasz w tym czasie robił coś tam, wiecie, przy tym samochodzie i po prostu ledwo żyłam, także wzięłam sobie prysznic, ale już się wybrałam. Jedziemy, słuchajcie, do Ikei. Powiem Wam zaraz w samochodzie, o co chodzi. Pokażę Wam tylko, jak wyglądam. Tak, naszyjnik ten z T K Maxa, ta bluzeczka jest, to jest crop top z chyba H and M-u, tak mi się wydaje. Dżinsy i pasek z Buchu, zegarek mój i tak o. Tak o. Także słuchajcie, my się zbieramy. Także my jedziemy do Ikei. E, Łukasz już poszedł, bo jeszcze z starego samochodu musi coś wziąć, przełożyć do nowego. Nie wiem, czy nie jest strasznie jasno. Nie wiem, mam strasznie mały podgląd. Nie mogę się przyzwyczaić do tej kamery i tęsknię za starą. No, w każdym razie... Mm, e, tak, Łukasz poszedł jeszcze do starego samochodu, żeby coś wziąć, e, przepakować do nowego. Bo mamy teraz dwa <laughs> na obecną chwilę. E, więc, e, więc to ja już tylko ubieram buty, skarpetki i lecę też. Także odezwę się do Was w samochodzie, bo mm, powiem Wam, po co jedziemy do Ikei. Jedziemy, słuchajcie, do Ikei po... Ym, no i mówiłam o tym, słuchajcie, przerwało mi, że ym, chodnik pod y, krzesła, stół z krzesłami w salonie, bo tam musi coś być. Teraz jest ten dywan. Ten dywan to jest po prostu, to jest tragedia. No dzisiaj go i szczotką, i odkurzaczem, bo sam odkurzacz by po prostu nie dał rady. Więc musiałam i tak, i, i srak, i siak. Więc słuchajcie, nie wiem, planuję kupić taki mm, chodnik, nie dywan, żeby on nie był puchaty, żeby się nie wbijała ta sierść kota, chodzi o sierść kici. Żeby się nie wbijała ta sierść kici, tylko żeby po prostu ona jakby, nie wiem, zostawała na, ty, na tym chodniczku, żeby to było łatwiej zebrać odkurzaczem. Bo teraz, w tym momencie to jest po prostu, to jest niewykonalne. To jest kilka godzin, dosłownie kilka godzin, w sensie, no nie wiem, godzinę yy, tym szczotką, a drugą godzinę, a pół godziny to jest po prostu ten mały, ten yy, odkurzanie odkurzaczem, ten mały dywan. A i tak nie jest idealnie, i tak są gdzieniegdzie kłaki, więc no kompletnie bez sensu, naprawdę. To jest, to jest tragedia. Tragedia jest sprzątać ten jeden dywan. A dywan tam musi być, słuchajcie, ja bym tam nie dawała dywanu, bo ja nie, ja nie lubię dywanów, ale musi być, bo tam jest podłoga zalana, nie przez nas, ona już była wcześniej zalana yy, i, i tragicznie jest zalana, po prostu tam te panele to są góry i doliny, więc musi tam coś być pod tym stołem, niestety. No, także zobaczymy, co mają w Ikei, może coś znajdziemy ciekawego. No i tak, dzieci ze szkoły powychodziły, jest taki ruch na uli- na drodze i, i na chodnikach i po prostu strasznie trzeba uważać. Te dzieci są, słuchajcie, dzikie, one wybiegają na ulicę w, nie, w najmniej spodziewanym momencie i nie wiadomo po co w ogóle.
Coś z tym jest.
Nie? No, bo na rowerach albo ten, no niebezpieczne są strasznie te angielskie dzieci.
No, także tak. A miałam wam pokazać ten mm, samochód spod bloku. Pokażę wam później, jak, jak wrócimy, jak nie zapomnę. Bo wam obiecałam w poprzednim filmie, a też nie pokazałam. No. Także tak, więc dobra, jedziemy. Jak dojedziemy, to może wam coś pokażę z Ikei. Może uda mi się nagrać, może nie będzie dużo ludzi, to coś tam ponagrywam i zobaczymy, co tam w Ikei ciekawego i nowego. Pewnie nic nowego. Ech, tam jest jednak stały taki asortyment. Matko, czemu tak zaczął wiać? No, dobra.
Właśnie.
A ładny ten zapach. Ładny, ale taki faktycznie niespotykany. Niby Łukasz kupił e, zapach, wiecie, New Car, ale taki, no ładny, taki elegancki. <laughs> No.
Ładnie, ja w sumie nie porównasz go do niczego.
No nie. Właśnie złamałam przed chwilą paznokieć, który sobie dorobiłam, yy, który złamałam wczoraj na tym samochodzie, który sobie dorobiłam dzisiaj, to złamałam go już teraz, przed chwilą na otwieraniu klapki od kamery, żeby się dostać do karty.
Do niczego nie przypomina.
Pogoda jest, słuchajcie, paskudna, jest brzydko i, i szaro, tyle tylko, że jest ciepło. Myślałam, że jutro pojedziemy nad morze, ale ma lać i nad, nad morzem na wschodzie, i nad morzem na zachodzie, więc myślałam, że może Londyn, ale w Londynie ma być za to burza, więc <laughs> chyba zostaniemy jednak w domu.
No, gdzieś pojedziemy może tutaj.
Gdzieś pojedziemy może tu.
Tutaj ma padać, czy tylko tam, gdzie chcemy jechać?
No a tu też ma padać. Znaczy tu pokazuje codziennie, że ma padać, a codziennie nie pada i wręcz słońce wychodzi. Dzisiaj też ma wyjść słońce dziś o piętnastej, ale jest teraz piętnasta i nie ma tego słońca. Nie wiem.
No nie jest zimno, jest tak odpowiednio.
No nie, ciepło jest, ale no nie ma pogody.
I've been all around the world. Oh, yeah. Every city, every place. Oh, oh.
Słuchajcie, chyba najbardziej ciekawy dział w Ikei, czyli dział lamp. No po prostu hity. To jest super, to nie? A to?
Hmm.
Takie wielokolorowe są? Czy co? Czy... O.
Tak, to jest taka żarówka, jak my mamy z dimerem, tylko że ta jest kolorowa.
Aha, o. Lubię strasznie ten dział. Nie wiem, jakoś lubię lampy. I tam tak ładnie.
Co to jest?
Co?
Co to? Pięć dych.
A co to jest? Czyli co?
No.
Oczyszczacz? I tak wygląda? Oczyszczacz powietrza to jest?
On działa? Coś oczyszcza, czy
Słuchajcie, za pięć dych.
nie jest odpięty?
Aha.
Ciekawe, nie?
No ciekawa sprawa faktycznie.
Czy...
Dobra, idziemy, słuchajcie, jesteś, jesteśmy już tu na dziale tych chodniczków, także zaraz zobaczę, co tutaj ciekawego można znaleźć. Znaczy, co ciekawego, to co mnie interesuje tylko. No, zobaczcie, wiszą. Y. Dobra, ja się rozejrzę, zobaczę, czy znajdę to, co ja myślałam, to, co ja widziałam na internecie i się odezwę do Was. No.
Za całą chatę byś tam zakupił.
Słuchajcie, myślałam o czymś takim, taka struktura, że widzicie, że to nie jest y, dywan, tylko takie właśnie chodnikowe coś.
E, tu jest co? O nie, to jest za miękkie, to to, to powłazi, tak? Albo coś takiego, słuchajcie, o, takie coś. To by było dobre. To jest taka, kurde, bardziej szmatka niż ten. Jakie to ma wymiary w ogóle?
Zobacz ten.
Co? Co to? No, to to już w ogóle jakieś gumowane jest. Brzydkie to jest, ale...
No,
Ale taka struktura by była dobra. A co jest tutaj?
jest taki, no w sumie nie jest zbyt ładny.
A jak wygląda Hjorthede?
Chyba taki typ to jest. Taki coś jak kolumn.
Które? Ale ja chcę zobaczyć, jak to wygląda, to Hjorthede. Nie jak to jest, jakby, jakie jest, tylko jak wygląda.
No nie ma.
No nie wiem.
Taki w, w, w pięciokąty.
A nie, czekaj, bo to są ceny w dół. Hjort, to jest Kolut za dwieście siedemdziesiąt dziewięć, a ja patrzyłam na, ja myślałam, że to jest Hjorthede. Hjorthede jest za dwadzieścia pięć czy dwieście pięćdziesiąt? Nie widzę.
trzysta.
Aha, no to dalej. Nie, no takiego to ja nie chcę drogiego. O. sto pięćdziesiąt pięć na dwieście dwadzieścia, to ma nawet dobry rozmiar.
Ale taki, no nie wiem, właściwie
Tylko to jest taki bardziej chodniczek, no taki bardziej kocyk, nie?
taki w kratkę? Czy nie wiem, co to właściwie jest?
No nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem.
Pipetka taka? Czy to to jest? Jak to się nazywa? Jakaś pipetka?
Pipe, pepitka jak już. <laughs> Ale to nie jest pepitka.
No coś...
O, albo tu.
Rodzaj.
Albo tu. Ojejku, czekajcie, coś powłączałam chyba. Nie wiem, co powłączałam. Nie, to jest już takie bardziej pepitka, no.
Tak się mówi pepitka. Pipetka.
<laughs>
Pipetka to jest narzędzie laboratoryjne. No ale to jest przecież paskudne.
No paskudne, no to ja wiem, ja nie mówię, że to jest śliczne, to kosztuje, to kosztuje dychę.
Wygląda jak, nie wiem, no, kawałek starej szmaty. To się chyba na ścianę daje, zobacz.
Co? Żartuję, ty faktycznie.
Mocno daleko wschodnioeuropejski styl.
O, ja pamiętam w Polsce jak się dawało dywany na ścianę, dajcie znać. Nie wszyscy oczywiście mieli, ale ja nie miałam na szczęście w domu dywanu na ścianie.
A no tak, tak, tak.
A takie coś? Też nie jest za śliczne, ale nie no, to, to już jest jakieś obkłaczone. <laughs> Jeszcze kota tu nie było. O, tu są, patrz, tu jest jeszcze taki jasny ten, ten ko koco, kocochodnik. Zobacz. No jasny byłby, ale to, to jest ładne, to mi się to nie podoba?
Nie wiem.
Znaczy nie jest ładne, ale
Nie potrafię sobie tam tego wyobrazić przede wszystkim.
mógłby nam pasować. No, teraz mamy paski w czterech kolorach, więc no.
No to jest mi się nie podoba.
No nie, no strasznie.
Wolałbym taki czerwony ten drugi, który mamy, żeby tam zawitał.
Nie, żadny, nie no Łukasz, nie no, nie idźmy w kolory. O to jakie ładne, zobaczcie jaka plecionka ładna. Ale by kicia pazurki ostrzyło.
Rozkwita. Rozkwita, rozkwita.
Picasso.
Ale to jest, popatrz.
No więc trzy D. Dwie stówy taki Picasso. A pokaż mi to, co teraz właśnie podnosisz. O, to by też mogło chyba być. Ta, taki, taka ta struktura. Dobra, dalej.
Aha. Cały czas coś włączam, kurde, i nie wiem, czy nie przerywam nagrywania tym sposobem. A chodźmy tędy może boczkiem.
No tu już są, tu już wchodzą pasy.
Aha, tu nie, nie, nieprawda.
Z wzorkiem.
Wiesz, o czym ja myślałam? O tym. To jest to, co ja myślałam.
No tego się nie będzie czepiało, no.
Nie wiem. Te, tu na pewno będzie miała Kicia dobre ostrzenie pazurków na tym.
No. A popatrz, tutaj bardzo łatwo będzie wyciągnąć to.
Nitki wyjąć, no. Dla niej to będzie sekunda osiem.
Taki indiański mi się to kojarzy. O Jezu, jakie to jest, weź tego dotknij, jakie to jest ostre.
Koc. Ojeju, ale to jest, jej, jak, jakby było drzazgami nabite.
Ojeja.
Nie no, ja nie wiem, te wzory.
A ten, ale ten jest, popatrz, dwustronny.
No.
Tu masz tak, a tu masz tak.
Aha. Pokaż tak, a pokaż tak. Pokaż tam, tamto. O.
Pyk.
Nie no, przecież to nam cały pokój zakryje.
I tu.
<laughs> Za duże to jest wszystko.
I tu nożyczkami.
Tak, o, tu zobaczcie, skóry leżą.
Tyle krów.
Tyle krów.
To jest prawdziwa skóra?
Nie, no coś ty na pewno nie.
No, wygląd... Nie no, jest.
No coś ty. No ile to kosztuje?
Na sto procent jest.
Ty, to kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć kosztowało, a przecenione jest na sto dwadzieścia pięć.
Bo to jest prawdziwa skóra. Boże, krówki.
Dobra, idę stąd, nie dotykaj tego.
Mm.
Okropne.
A mleko to się pije. A może krowa nie chce oddać mleka.
O, zobacz.
Właśnie.
I ten koco, koco, ten chodnik jest też w takim. W takim. I ja o tym myślałam właśnie, wiesz.
Bardziej ten niż ten.
No ten bardziej, ja ten myślałam.
Ale czy my mamy taki wzór w domu, żeby to do czegoś...
Ale po co nam wzór? A mamy paski w domu? Nie mamy.
Nie, ale co to jest właściwie? Taki zygzak?
Taki zygzak, on będzie ładnie wyglądał, Łukasz. I jest czarno-kremowy, mamy dużo czarnych rzeczy w domu.
Jakiś ślaczek jak w wzorówce się robiło.
O Jezus, no nie mogę z tobą. Wejdź na stronę, Łukasz, na, in-, na Instagram może, <laughs> na IKEA. Wpisz ten kod i zobaczysz, bo tam jest aranżacja, jak to stoi pod stolikiem i przy kanapie na przykład, nie? Dobrze, słuchajcie, obczaimy, odezwiemy się.
Ale tutaj nie ma internetu. Problem w tym.
Aha, to nie obczaimy.
I <laughs> to jest jak kasyno, brak okien, <laughs> brak zegarów, <laughs> brak internetu.
O, dokładnie. Brak okien, brak zegarów, brak internetu. Tu po prostu jesteście.
<laughs>
Tu i teraz.
Nie, serio, nie działa.
Nie ma? Dobra, ja spróbuję jeszcze, ja spróbuję jeszcze u siebie.
Nie, mam H plus.
Słuchajcie, chyba wstępnie weźmiemy tamto, ale...
Czepia się to do tego też coś.
Co?
Niby się coś tam czepia, ale trzeba by było to rzucić na podłogę i zobaczyć.
No tu jest jeszcze w innym miejscu. Myśmy przed chwilą stali tam. A to jest tu.
Czy się przylepią śmieci.
No to... Rzuć.
Zrobimy to, to...
Ty, no patrz, ale co tu jest? To tu już są nitki wyjść, wy, wy, wyciągnięte?
No dawa, to wszyscy macają przecież.
No ale to Kicia, wiesz co tu będzie miała na tym?
No, przypuszczam, że rzeczywiście. Pociągnie nitkę i...
No.
A tego
No to będzie, a to będzie mogła obracać. <laughs>
ma tylko dwie strony.
No wiem właśnie.
Nie wiem, idę, słuchajcie już.
Powiem ci, że... Ale w sumie jakby coś złapać, tak?
No właśnie, to słuchajcie, ręcznie robione w ogóle. Jest napisane. Szok, co?
Zobacz.
No.
To można na, nareperować jakoś.
No i teraz już w dwóch stronach będzie.
O, jak teraz już... Dobra. Nie można.
No zniszczyłeś dywan.
I to, wytnij to.
Ikei. No, tego się już nie da wyciąć. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej zobaczyć. Znaczy dalej, już wracamy się, byliśmy tu w tym samym miejscu, ale to był taki gumowany, który Łukasz mi pokazał. Który to był ten gumowany?
Ja nie wiem, kto to był. Nie pamiętam.
Taki gumowany, co mówiłam, że taki trochę gumowany. Że, że byłby dobry.
A, tamten było. Trzeba się przejść każdego dotknąć po kolei i trafimy w końcu.
No. Wirus jest, nie wolno tak macać.
Nie, nie, tutaj go nie było, bo ja tutaj że, że, żadnego nie macałem z tej strony.
Aha, z te, tego też nie? Żadnego? No to gdzie? To tam, o tam.
Tam w ogóle nie byliśmy.
Byliśmy. Nie?
Nie tutaj.
Ej, tam jest ładny taki. Jest ładny. O, właśnie. Wiesz co, ja w ogóle na internecie widziałam za, kurde, za dwie dychy chyba, w trzech kolorach. I to by było też dobre, tylko, kurde, co to było?
Takie coś, ma, coś takiego mamy.
Dobra, ja wiem, co to było, bo mam print screena, zaraz zrobię.
No tak, byliśmy tutaj, to mówiłaś, że, że, że to jest paskudne.
O, to jest gumowane. No paskudne, ale dobry materiał. Taki, taki byśmy potrzebowali. To by było dobre, Łukasz. Mi się wydaje, wiesz, to jest taki materiał taki gumowany jakby trochę, nie? Taki dziwny. Ale to nie ma żadnych, no, to nie ma żadnych, zobaczcie, nie ma żadnych kompletnie jakby włosów, nie wiem, no, materiału, no, włókien właśnie.
Powiem ci, że rzeczywiście, nie? Taki włókien, które mo można za zaciągnąć, żeby włosy tam wlazły w to.
Kurde, ciekawe to jest, co? A co to jest to? Które to jest?
Moru.
Morum, morum.
Moru. Tam jest moru.
Jest morum? No właśnie, bo on też wygląda jak taka wycieraczka wykładzina, ale nie wiem.
No jest strasznie dziwna tekstura taka.
Oj nie, to, to już w ogóle, to, to nawet mi się chce drapać, a to dopiero kotu. Gdzie są te, co ja widziałam na internecie? Słuchajcie, musimy y, zobaczyć y, na ten. Na... No to jest to, nie? To nasze takie, co byśmy wzięli. Muszę zobaczyć, słuchajcie, na print screena i, i może znajdę.
Świeże.
O.
<laughs>
I oczywiście, słuchajcie, dział kwiatów. Musieliśmy wejść, bo jest po prostu na końcu. <laughs> Więc musimy przez niego przejść. Zobaczmy, co my tu mamy. Ty, może kupię osłonkę w końcu na ten, na drzewko.
O, zobacz, takie ładne.
Co?
Roślinki w słoikach fajnie to wygląda.
No? Ej, może kupię w końcu osłonkę na drzewko. Tej roślinki w słoikach. Co? Jak będzie taka duża i nie będzie kosztowała dwie dychy. Po prostu oni są chorzy. Tylko znowu, miałam zobaczyć, jakie to drzewko ma wymiar i nie wiem. Ale ono tu jest, to można tu sprawdzić. I to będzie za małe, nie?
Mhm.
Skąd wiesz?
Zobaczmy coś innego dalej. Te piękne storczyki.
To będzie dobre.
Ile to kosztuje? Dwie dychy pewnie, co? Tam jest cena chyba szesnaście coś?
No, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa. No mówię, no nie, ja nie chcę dwadzieścia dwa.
Ale bo to jest widzisz, no.
Ale kaktusy, odsuń się, bo tyłek twój tylko widać.
Ja
<laughs> Pięknie. Piękne są te kwiaty. Te drzewka jakie. Zobacz. Ale ładne, no. Nie ma nic naprawdę tańszego. Nie, to, to nie patrz nawet, bo ja na to już patrzyłam kiedyś. To jest też chyba po, to jest chyba w ogóle po trzy dychy, tak mi się wydaje. O ja, ale ładne. Ale ładne. Bardzo ładne.
Piękna palma.
Tak. Dobra, idziemy, słuchajcie, nie ma nic.
Change. I've never ever felt this way. Longing for you.
Zeszliśmy jeszcze na to stoisko z, mm, z jedzeniem ikeowskim.
Ponad trzy.
I tu można znaleźć całkiem fajne rzeczy. Tam akurat, gdzie pani rozkłada, to by nas interesowało, nie?
Hot doga to akurat są bułki, hot dogi.
Właśnie, bo tutaj są bułki, parówki i można sobie zrobić takiego ikeowskiego hot doga.
<laughs>
Ale nie chcę.
Nie.
Nie. A ty coś chcesz w ogóle?
Co tam jest dalej?
Nie wiem, no to idź. No idź, bo tam za nami państwo też chcą. Słuchajcie, wzięliśmy w końcu ten, jak widzicie, ten, ten, ten dywan. A, tu są te.
Może, może raki byśmy pojedli dzisiaj?
Tak, to
Nie, nie wiem.
Co tu jeszcze jest? To są takie kubeczki słodkie. Jakie fajne kubeczki. Ale słodkie. Ciastki, ciastki. Fajne. No, takie. Dużo tu jest takich ładnych rzeczy.
Spoko ta oferta jest.
Tu chipsy. Dużo tu jest.
Możemy zapytać coś innego.
Cały czas jesteś we vlogu, cały czas mi wchodzisz, wiesz?
No to...
Dużo takich jest y, ładnych rzeczy na przykład na prezent. Powiem wam. Nie wiem, czy to jest dobre, bo nie próbowaliśmy, ale ładne są po prostu rzeczy na prezent.
Sól.
Także tak to wygląda.
<laughs> Wiem. Ale taki... A zobacz.
Tu były ciasteczka. Już nic więcej nie ma.
Serio, zobacz.
No.
Sól. Aromatyzowana jakaś.
No tutaj jakieś kilka rodzajów soli.
Kurczę.
Cztery rodzaje.
Grzyby. Jakaś aromatem wędzonym.
Dobra, słuchajcie, idziemy do auta.
The phone, catching a flight, I'm coming home. Back to the place I've always known. Home, home. Seeing you soon, I gotta run.
We're gonna have a lot of fun and spend.
Dobra, jedziemy, słuchajcie, gdzie?
No, no nie wiem. <laughs> Do Lidla.
To nie wiem. Do Lidla! To jedziemy do Lidla!
<laughs>
<laughs> Że hej.
A no.
<laughs> Tak, tak. Ale do naszego znowu? No, nie wiem.
Nie wiem.
A po co do Lidla?
Nie wiem, jest...
Po parówki i bułki?
Nie wiem, coś na obiad, bo w sumie nie jestem pewien, czy cokolwiek jest.
Mhm. Ja też. Dobra, jedziemy do Lidla. Zeszliśmy do Lidla jednak i słuchajcie, to jest tydzień chyba amerykański. Zobaczcie, jakie są fajne torby chłodzące. Super sprawa. Taka albo taka Coca-Cola oryginalna, albo taka amerykańska. Jeśli chodzi o koszyki, to powiem wam, że nie ma zupełnie nic ciekawego. Nic ciekawego tu nie widzę. Co to jest? Steamer. Jakiś, no nic fajnego. Poduszki podróżne. O, to by się przydało, jakbyśmy do Polski jechali. Y, maszynka do robienia lodów, jakieś leżaczki, wiecie, takie ogrodowe sprawy. Y, to są, i znowu jakiś steamer. Leżanka dla pieska albo dla kotka, ale nic ciekawego naprawdę. I zobaczcie, jest ten tydzień amerykański i są takie jakieś różne mrożonki amerykańskie. My próbowaliśmy z tego to burger i jest jeszcze z parówką. Już nie ma. Patrz, wszystkie hot dogi poszły.
No i one były gorsze z paru.
One były gorsze i to też wcale nie jakieś super. To jest taka pizza jakby.
Corn dogi, popatrz, corn dogi, corn dogi też wszystkie.
Corn dogi. Wszystkie poszły. No, tu jakieś pizze.
I co to jest właściwie to? Uwaga.
No nie.
A nie, nie wszystkie.
Nie, są te.
Jeszcze kilka paczek zostało.
Tu, tu są lody jakieś amerykańskie. <laughs> No jest Neo, nasze Oreo.
Właściwie <laughs> czemu amerykańskie?
Tylko inna nazwa, tu też jakieś mrożonki. I tam dalej są jeszcze chipsy, to wam zaraz pokażę. Tutaj jest ciąg dalszy Ameryki. Zobaczcie, jakie to jest super. Marshmallow gotowe na barbecue, na grilla od razu. Także, czy tam nad ognisko bardziej chyba. Yy, patyki i wielkie pianki. To jest super. Tutaj są jakieś chipsy, takie też z tego tygodnia amerykańskiego. Co to jest to? Creamy mini cakes. O, to ładnie wygląda.
To jest, yy, kurczę, teraz.
No, to fajnie wygląda. Ten popcorn chyba, tak? Tak.
Jak to się nazywa? To to jest, to jest podróbka od jakiegoś bardzo znanego produktu.
Łukasz, cheddar popcorn. Nie wiem. Nie wiem. Jakieś ryże, nie ryże, sosy.
Parówki
Parówki amerykańskie? W słoiku oczywiście. Hot dog.
amerykańskie.
Tak. O i zobaczcie, i tak to wygląda. Już położyliśmy ten chodniczek. Bardzo ładny, dużo lepiej to wygląda, bardziej nam tu pasuje niż tamto w paski, bo po prostu, o zobaczcie, my tu mamy te zasłony szare, tutaj jeszcze jest ten, moje kwiaty stoją, zaraz je postawię na stolik. No, zasłony szare, także bardzo ładnie to tutaj pasuje. To jest taki chodniczek, tam było, słuchajcie, polecane, żeby pod niego taką matę antypoślizgową yy, kupić. I faktycznie ona by się przydała, ale my tutaj jak mamy ten stolik, to jest ok. Zobaczymy, jak to będzie z sierścią Kici, zobaczymy, jak będzie z pazurkami. Kicia! Kitku! Co? Kitku!
Nie chcesz być nagrywana, tak? Tak, tu jest twój drapak. Tu wolno drapać. Tylko tu. Po dywaniku nie wolno. O, tu proszę, plasticzek od chleba, jakby się ktoś pytał. Proszę bardzo, zabawka kota, tak? Kocie zabawka? No tak, najlepsza. Trawa kota, posiałam, muszę ją podciąć trochę, bo już trochę żółknie. No, także tak to wygląda. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Bardzo tu pasuje, na pewno lepiej niż to w paski. A, już zabrałeś dywan. O, Łukasz już zawinął dywan. No, także, także tak. Zobaczymy, tak jak mówię, jak będzie z sierścią. Sierściuchu. No co? Co się tam dzieje? Co? Nie wiadomo.